Cześć! Dziś będziemy rozwiązywać pytania związane ze znakami nakazu, czyli kontynuujemy naszą serię przypominania sobie znaków drogowych. Jest to grupa znaków zdecydowanie najmniejsza i tych pytań na egzaminie państwowym jest o wiele mniej niż innych, no ale jednak są, więc dzisiaj przypominajka. Oczywiście rozwiązuję je w aplikacji Ltesty, którą dostajecie w pakiecie po zakupie na stronie ltesty.pl w naszym serwisie. Dobra, to zaczynamy rozwiązywanie. Czy w tej sytuacji wolno Ci skręcić w lewo za tym znakiem? Tak jest. I tutaj mamy nakaz jazdy w prawo, więc oczywiście w lewo nam nie wolno skręcić. Czy z zajmowanego pasa ruchu wolno Ci skręcić w lewo? Ponownie mamy nawet dwa znaki nakazu jazdy w prawo, to znaczy, że z obydwu pasów musimy skręcić w prawo. To jest jedyny dozwolony kierunek, więc nie, w lewo nam nie wolno skręcić. Czy w przedstawionej sytuacji możesz skręcić na widocznym skrzyżowaniu w lewo? No słuchajcie, uparli się na to lewo, ale tutaj mamy znak nakaz jazdy prosto, więc w lewo również nie możemy skręcić. Znaki nakazu wyraźnie pokazują nam kierunek, w którym nakazują nam jechać i każdy inny jest zabroniony. Czy w przedstawionej sytuacji masz obowiązek skręcić wyłącznie w prawo na najbliższym skrzyżowaniu? No wyłącznie nie, ponieważ tutaj mamy nakaz jazdy albo w prawo, albo w lewo, więc wyłącznie w prawo nie. Czy w tej sytuacji masz obowiązek jazdy na wprost? Ponownie tak jest, mamy tutaj nakaz jazdy na wprost. Czy w tej sytuacji z pasa ruchu, który zajmujesz, dozwolone jest wykonanie skrętu w prawo? No oczywiście, że jest dozwolone, ono jest wręcz nakazane, czyli tak. Czy na widocznym skrzyżowaniu wolno Ci skręcić wyłącznie w lewo? I tutaj mamy znak nakaz jazdy w lewo, więc tak, jak najbardziej. Czy w tej sytuacji na skrzyżowaniu wolno Ci poruszać się w kierunku przeciwnym do wskazanego na znaku nakazu? I tu mamy skrzyżowanie o ruchu okrężnym. No nie, musimy się właśnie poruszać zgodnie z kierunkiem, który jest pokazany na znaku, czyli nie. Czy w tej sytuacji zbliżasz się do skrzyżowania równorzędnego? I tu mamy ponownie znak o ruchu okrężnym, o skrzyżowaniu o ruchu okrężnym, ale to nie jest skrzyżowanie równorzędne, ponieważ mamy tutaj również znak ustąp pierwszeństwa, więc nie. Czy w tej sytuacji zbliżasz się do przejazdu dla rowerzystów? I tutaj, słuchajcie, jest słabo widoczny, ale tam jest znak nakazu droga dla rowerów, a on nie jest równoznaczny ze znakiem informacyjnym przejazdu dla rowerzystów. Czyli tutaj prawidłowa odpowiedź brzmi nie, ponieważ to nie jest przejazd dla rowerzystów, to jest droga dla rowerów. Tu jest owszem przejście, ale dla pieszych.
Czy w tej sytuacji powinieneś kontynuować jazdę prosto przez skrzyżowanie? I tak, jak najbardziej mamy tutaj znowu nakaz jazdy prosto, więc tak. Czy w tej sytuacji wolno Ci zawrócić? Widzieliśmy, tam był nakaz jazdy prosto, więc nie, nie wolno nam zawracać. Czy w tej sytuacji masz prawo pojechać prosto przez skrzyżowanie? A tu mamy nakaz jazdy w prawo z naszego pasa, więc nie, nie możemy jechać prosto. Czy na najbliższym skrzyżowaniu ruch odbywa się dookoła wyspy w obu kierunkach? Czyli tutaj mamy znak skrzyżowania o ruchu okrężnym. Nie, oczywiście, że nie. On odbywa się tylko w kierunku wskazanym na znaku. Czy wjeżdżając na widoczne skrzyżowanie o ruchu okrężnym masz pierwszeństwo względem uczestników ruchu znajdujących się już na tym skrzyżowaniu? Nie mamy pierwszeństwa, ponieważ oprócz znaku nakazu mamy również znak ustąp pierwszeństwa, czyli nie. Czy w przedstawionej sytuacji na najbliższym skrzyżowaniu wolno Ci jechać na wprost? Tutaj mamy nakaz jazdy prosto, więc jak najbardziej, że nam wolno. Czy widoczny znak informuje Cię, że wjeżdżasz na drogę jednokierunkową? Nie, słuchajcie, nie. Właśnie to akurat nie jest nakaz jazdy prosto, ale nakaz jazdy prosto jest często mylony z drogą jednokierunkową, ale nie, oczywiście nie. To jest nakaz jazdy z prawej strony znaku. Czy w przedstawionej sytuacji, wjeżdżając na to skrzyżowanie, musisz się bezwzględnie zatrzymać? Nie, otóż zatrzymujemy się tylko wtedy, kiedy musimy ustąpić innym pojazdom, ale jeżeli widzimy, że mamy drogę wolną, to nie, nie musimy się zatrzymywać. Czy znak nakaz jazdy prosto obowiązuje na najbliższym skrzyżowaniu lub w miejscu, gdzie występuje możliwość zmiany kierunku jazdy? Tak jest, dokładnie tak jest. Czy ten znak dotyczy pojazdów z materiałami wybuchowymi lub łatwozapalnymi? I tutaj pokazałam Wam takie połączenie znaku, bo tu mamy nakaz jazdy w prawo i równocześnie na tablicy pokazane jest, kogo dotyczy ten nakaz jazdy w prawo i właśnie dotyczy on pojazdów z materiałami wybuchowymi lub łatwozapalnymi, czyli prawidłowa odpowiedź brzmi tak. Więc taka konfiguracja ze znakiem nakazu również może się przydarzyć. Czy zgodnie ze wskazanym z prawej strony znakiem pionowym masz obowiązek kontynuować jazdę prosto na najbliższym skrzyżowaniu? I tu mamy nakaz jazdy prosto, więc tak, zgadza się.
Czy w przedstawionej sytuacji masz pierwszeństwo przed pojazdem z prawej strony? I widzieliśmy, że wjechaliśmy na rondo, więc tak, i tam był znak ustąp pierwszeństwa przed rondem mają te pojazdy, więc tak, jak najbardziej. No to już było ostatnie pytanie. Jak widzicie, te pytania są dość proste, bo te znaki są proste i przejrzyste, nie ma tutaj nic skomplikowanego za bardzo. Niemniej jednak no, najczęstszy taki przypadek błędów, jaki się pojawia, jeżeli chodzi o znaki nakazu, to jest mylenie znaku właśnie nakaz jazdy prosto z drogą jednokierunkową. A tak poza tym wydaje mi się, że to są całkiem proste pytania. Niemniej jednak przypomniałam Wam. Serdecznie dziękuję za wspólne rozwiązywanie. No i co? Zapraszam na kolejny film.